Witam wszystkich serdecznie na trzecim mazurskim zlocie pasjonatów Poroża.
Zapraszamy do tej konkurencji, o której wspominaliśmy, tak? Zaczynamy od łosia. Na pierwszą konkurencji jest myłkus łosia, tak? Zapraszamy wszystkich, którzy mają myłkusa. Tu na środek wyłonimy za chwilę komisję, która to wyceni. I nagrody zaraz będą do odbierania, tak? Zapraszamy. Pomału już zbierajcie się. Konkurencje będą myłkus łosia, najładniejsza para łosia przygotowujemy i najcięższy rzut łosia, tak? Tu kolega ma jeszcze puchar na najmniejszy rzut łosia. Myślałem, że tego nie będzie, ale jednak się okazało, że jest, tak? To jeszcze jest konkurencja najmniejszy rzut łosia, ale puchar będzie największy.